Hejka, znajdujemy się przy Orliku, przy szkole podstawowej numer 3. Jest taki nowy temat, ponieważ 2 tygodnie Orlik już jest zamknięty dla wszystkich. Zaczął się okres wakacyjny i jak co roku pojawia się problem, że szkoła nie ma opiekuna nad tym boiskiem, ale wcześniej zgłaszałem to w gminie. Gmina załatwiała to w ten sposób, że MOSiR przejmował nadzór nad tym obiektem, ktoś z pracowników otwierał, później zamykał i było fajnie, można było korzystać, nie było z tym problemu. W tym roku zapytałem na sesji burmistrza, czy jest taka możliwość, żeby powtórzyć ten schemat jak wcześniej. Odpowiedział, że taki temat nie jest rozważany, także boję się, że w ogóle nie zostanie otwarty, a gdzie nasza młodzież ma korzystać? No po to budujemy te boiska, żeby mogli sobie przyjść, pograć, spędzić miły czas, nie musieli sobie szukać zajęć. Myślę, że warto się zająć tym tematem. Będę oczywiście jeszcze interweniował w tej sprawie, ponieważ mamy 2 miesiące wakacji, a nie może być tak, że po prostu rodzice będą się zastanawiali, gdzie się znajdują ich dzieci, a mogliby w tym momencie spędzić czas uprawiając sport. Czekam teraz na Wasze opinie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy uważacie, że obiekt sportowy, jaki Orlik mamy tutaj, powinien być zamknięty, czy to jest normalne, czy jednak uważacie, że powinien być otwarty na okres wakacyjny. W tym czasie myślę, że najwięcej ludzi uprawia sport i ma dużo wolnego czasu. Ja uważam, że takie obiekty powinny być otwarte cały rok, a szczególnie w okresie letnim. Także czekam na Wasze opinie. Pozdrawiam.